Nagle się obudził i zobaczył przed sobą żołnierza w austriackim mundurze. No tak się przeraził, że już nigdy więcej tam na górze nie spał, a od tej pory o godzinie 12 w nocy zawsze się ktoś tam chodził po strychu. I proszę Państwa, słyszeli wszyscy kroki przemierzające pokój z jednego końca na drugi. No, po pewnym czasie wszyscy się przyzwyczaili do tego, no bo jednak się można do wszystkiego przyzwyczaić, nawet do ducha. I to, że jest nawiedzony dom, to też nie jest to żadna jakaś rewelacja, to nie to chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć zupełnie co innego, mianowicie zakończenie tej historii jest niezwykłe i przy tym zakończeniu już byłam, już osobiście byłam, ponieważ pewnego pięknego dnia postanowiono dom sprzedać, który cały czas był w rękach rodziny, to znaczy tej trójki hultajskiej i między innymi mój dziadek musiał wyrazić zgodę na to, żeby dom w Bieczu został sprzedany. Wyraził zgodę on, Henryk i Maryla. Został dom sprzedany, ponieważ to był duży dom, on tutaj tak nie wygląda może na wielki, w każdym razie to był tak duży dom, że tam zrobiono izbę porodową. I sprzedano go, izba porodowa jak najbardziej, proszę bardzo, pacjentki. I nagle przychodzi, proszę Państwa, na Freta do Warszawy list od przełożonej pielęgniarek, która pisze, proszę pana, do mojego dziadka, czy tam się coś nie stało w tym domu, ponieważ mamy bardzo takie dziwne sygnały. Pacjentki w nocy się urywają dzwonki, o 12 nikt nie dzwoni, nagle jakiś dzwonek dzwoni. Ktoś cały czas gdzieś chodzi, jakieś stuki niepokojące. Czy pan coś na ten temat, czy panu coś na ten temat wiadomo? No oczywiście dziadek napisał, że mu nic nie wiadomo, ponieważ no, nie chciał sprzedawać domu nawiedzonego, tak? W każdym razie potem po latach ten dom przebudowano. Jeszcze rozmawiałam, jak zwiedzałam te miejsca, nie teraz, tylko jeszcze zanim w ogóle sagę pisałam, to byłam tam i rozmawiałam z panią kustosz Muzeum Bieckiego, która mówiła mi, że pamięta w ogóle o tym, że o tym domu się mówiło. Znaczy o tym domu, który był przerobiony na tą izbę, nie wcześniej. No więc zostawiam to bez komentarza, no bo nie bardzo umiem to skomentować, tak, że w każdym razie ten dom uważano za nawiedzony. Teraz jest tam ośrodek służby zdrowia, praktycznie nie widać, został wchłonięty, rozszerzony, także właściwie nie widać, że tam kiedykolwiek był dom mieszkalny. Kiedy Włodzimierz zmarł na gruźlicę, to już nie chcę się rozwodzić. Po pewnym czasie najpierw Franek, najstarszy, pojechał do babki Emilii, która go tam chowała i w jej miejscu, znaczy w jej osieroconym sercu po stracie syna Włodzimierza, on zajął poczesne miejsce, był jej pupilkiem. Po pewnym czasie przyjechała tam również jej synowa z dwójką dzieci i wszyscy od tej pory mieszkali w Wieliczce. Tutaj mamy taki też przez Henryka Kozubskiego akwarelę, panoramę wielicką.
I tutaj chcę wrócić do tej Melanii, po to między innymi ta kartka była. Chcę wrócić do Melanii, ponieważ Melania z Fischerów przestała być panną Fischerówną, została mężatką, już nieważne, czy się nazywała tak, czy inaczej. Chcę powiedzieć, że nigdy, że to tak jakby dobro wraca poprzez pokolenia. Melania Fischerówna wiedziała, w jak ciężkiej sytuacji jest babka Emilia, w jak ciężkiej sytuacji jest Eugenia Herkulana Andrea i jej trójka dzieci. Wiedziała, że wszystko dużo kosztuje, w związku z czym zajęła się tymi dziećmi. Pomijam, że Frankiem akurat się zajęła babcia, ona go kształciła, ale Melania przez całe swoje życie bardzo rodzinie Kozubskich pomagała, tym właśnie dzieciom, czyli Maryli i Henrykowi. No Henryk wspomina, że ciotka Melania obstalowała mu pierwszy garnitur. Jak skończył, jak zrobił maturę, no to poszedł w garniturze, który mu obstalowała ciocia Melania, tak? Zabierała na wakacje, no i tak dalej, i tak dalej. Chodzi mi o to, że to wszystko jakoś tak wraca, więc warto się tym dobrem dzielić, warto czasem, myślę, że to wiadomo, ale to tak miło, jak to wybrzmiewa w rodzinnych historiach. Proszę Państwa, kończąc już, żeby Państwa nie zanudzić, to chcę powiedzieć, że tak. Mieszkanie Kozubskich było urządzone stosunkowo nowocześnie, warszawskie mieszkanie, tylko tam niektóre były elementy stare, między innymi te filiżanki, o których mówię. Natomiast dom Kozubskich w Wieliczce był pełen staroci. No i oczywiście ja chłonęłam te rzeczy i między innymi były tam portrety stare, upstrzone przez muchy, tutaj już po konserwacji, portrety przodków i taka rzecz, już nieważne kiedy żyli, kto to był dla mnie, bo to i tak Państwo tego nie zapamiętacie, ale chcę powiedzieć o takiej rzeczy, że portret pięknej Honoraty, pra, pra, pra babki Maryli, to był taki wzorzec, znaczy prababki, a nie prababki, praprawabka moja, prababki Maryli, to był taki wzorzec Sewr odnośnie nosów. Otóż ciotka Maryla uważała, że nikt nie miał tak pięknego nosa, jak jej prababka Honorata i wszystkie znajome młode dziewczęta stawały przed tym portretem, łącznie z jej siostrzenicą i pokazywały się, musiały stanąć profilem, to dawne czasy, prawda, jak ujarzmiano młode panienki, stawiała profilem i mówiła tak, no nie, no taki nos, a prababka miała tak piękny nos. Znaczy myślę, że ciocia Maryla uważała, że tylko ona w tym względzie może dorównać swojej antenatce, że nikt nie dorównywał, nikt nie miał tak pięknego nosa jak piękna Honorata, no i ewentualnie jej Jej prawnuczka. Dobrze. A teraz mąż pięknej Honoraty, aptekarz, to tylko tak pokazuję takie biedermajerowskie portrety, które się zachowały w rodzinie już po konserwacji. Zresztą piękna Honorata z tym nosem niestety zniknęła. Pewnego pięknego dnia, jak kamfora wyparowała z rodzinnego domu Kozubskich, ktoś wyniósł, był, nigdy nie wróciła do niego. Bardzo żałuję, bo to był najpiękniejszy portret. Natomiast tutaj po konserwacji jej mąż aptekarz, też spory w rodzinie do dzisiejszego dnia były, no teraz już nie, bo wujek nie żyje, spory gorące, który to mąż pięknej Honoraty, czy pierwszy, czy drugi. Nierozstrzygnięte pozostaje.
Czyli to byli rodzice tego Feliksa, męża Emilii.
To nie, to ze strony Emilii, znaczy ze strony Eugenii, to Eugenia przywiozła te portrety.
Aha, Eugenia.
Tak, to rodzina Eugenii. No to jest portret matki Honoraty, aptekarzowej Kiźlewiczowej i chcę zwrócić uwagę, tutaj słabo widać, ale ona ma takie bufiaste rękawy, tak zwane baranie udźce, to się na to mówiło, baranie udźce, pierwsza połowa XIX wieku, ten portret. No tak, dawniej zdjęć nie było, więc się portretowano. I była to pani aptekarzowa Kiźlewiczowa. I jeszcze chcę powiedzieć o tym, że kończąc, że z domem aptekarzy Kiźlewiczów na Kresach wiązała się zabawna historia, którą właśnie opowiadała ciocia Maryla. Mianowicie przyjęto kiedyś do domu guwernantkę i pannę do towarzystwa, niejaką Kazię. I panna Kazia posiadała wiele walorów i jeden poważny defekt. Była mianowicie sucha jak szczapa. I no, zjadała różne tam dodatkowe porcje leguminy, bo chciała być oczywiście nie taka sucha jak szczapa, bo dawniej to nie było w modzie, bo uważano, że chuda to pewnie suchotnica. W związku z czym, no niestety była, mimo tych porcji leguminy, dalej była chuda, no i według niej to odstraszało wszystkich konkurentów do jej ręki. No i w końcu ciągle snuła jakieś matrymonialne plany, angażując domowników w swoje projekty. No i w końcu uradzono, że skoro natura poskąpiła pannie bujniejszych kształtów, należy naturze dopomóc. Uszyto watowany kombinezon i do wdziewania pod suknię i panna Kazia codziennie, że tak powiem, wdziewała ten, a zwłaszcza przy szczególnych okazjach specjalnych, nosiła też sztuczne krągłości. I proszę Państwa, ten misternie uknuty plan rzeczywiście przyniósł efekty, to znaczy zjawił się konkurent, który na nią zwrócił uwagę, no i bardzo szybko, ponieważ ona już była dość leciwa, konkury trwały krótko i panna Kazia Stanęła na ślubnym kobiercu, odbył się ślub i był to, jak ona kiedyś mówiła, to właśnie panna Kazia, pani Kazimiera już wtedy, był to najszczęśliwszy dzień w jej życiu. Natomiast po nocy poślubnej pan młody wyjechał w nieznane. No i, ale pani Kazimiera podobno się bynajmniej tym nie zmartwiła, że najważniejsze, że została zaślubiona wszem i wobec, przed Panem Bogiem w kościele jak należy, obrączkę ma, w związku z czym odszedł no, jak w siną dal, jak ten kochaś z piosenki, ale jak gdyby mówię, no podobno nie była jakoś specjalnie rozżalona, natomiast myślę, że on mógł się czuć wystrychnięty na dudka, przypuszczam.
Ojej.
No w każdym bądź razie tak to się skończyło. No i proszę Państwa, już tak naprawdę definitywnie kończąc, to chcę powiedzieć jeszcze, że w książce jest również o różnych innych duchach, między innymi o duchu, który zobaczył, duchu Skarbka, który zobaczył mój dziadek w kopalni jako student górnictwa i ta historia zainspirowała mnie do napisania książki dla dzieci Myszka Galopka i Tajemnica Kopalni Soli, czyli jak gdyby, że te historie rodzinne, które gdzieś tam w tej mojej głowie są, do czegoś się przydały innego, jak gdyby. No i to, co powiedziałam na początku, a co się nie okazało nieprawdą, mianowicie, że powiedziałam, że filiżanki przez długie lata, na tych filiżankach byli moi młodzi prapradziadkowie. Wydawało mi się, że to są jedyne ich konterfekty za młodu. Okazało się, że po latach, bardzo niedawno, dlatego się nie znalazły w sadze, zresztą nie wszystko się znalazło oczywiście, okazało się, że zupełnym przypadkiem weszłam w posiadanie tych portretów. Stary album się gdzieś tam zachował wśród rupieci w starym domu, który poszedł do sprzedaży. Dom Kozubskiej został sprzedany, tak, dom został sprzedany i wtedy grzebiąc gdzieś tam w rupieciach odnaleziono właśnie te dwa konterfekty, czyli Emilia, jeszcze raz Emilia i Henryk Felix.
To jest Emilia.
Także to tak ten. I tu chciałam powiedzieć, że saga to takie trochę wywoływanie duchów i kończę dzisiejszą prezentację dla Państwa akwarelą Henryka Kozubskiego. No to jest historia związana z kościółkiem świętego Sebastiana, z duchami, które się pojawiają na cmentarzu, no to jest nieistotne. Pracując nad sagą, myślę, że to było takie wywoływanie duchów i takie bratanie się. No i zawsze oczywiście lepiej, jak ktoś żyje 109 lat, jak wujek Henryk, to na zakończenie pokażę, to było jego, tak wyglądał, jak miał 100 lat. Zawsze lepiej żyć oczywiście 109 lat i przekazać historię tak długiego życia, no ale jak widać również Henryk Felix nie jest już dla mnie tylko pustym dźwiękiem, tylko pustym słowem. Dowiedziałam się o nim dzięki Stasiowi Fischerowi. Dzięki tobie właściwie.
No a ja dzięki niemu.
A ty dzięki swojemu dziadkowi. No i ożył również na kartach Włodzimierz Bruźlik, o którym się nie mówiło, a wrócił tutaj na stronicę sagi. Dziękuję Państwu bardzo. Może są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Jeśli mogę, to chciałabym tylko coś przypomnieć, bo Mówiłaś, że ta niania Filipcia była i że Stanisław chodził do gimnazjum w Krakowie. I u nas w rodzinie taka była opowieść przekazywana, że on chodził do gimnazjum Świętego Jacka w Krakowie przy ulicy Siennej i ta niania przychodziła po niego, przyjeżdżała, a on nie bardzo chciał, bo miał naście lat, a niania wyglądała faktycznie jak taki wielki facet.
Przyjeżdżała do chodziła dużymi krokami.
Chodziła i on mówił, że jak rozłożyła ręce na tej Siennej, to jemu się wydawało, że od kamienicy do kamienicy. I tak musiał, troszkę się wstydził, no i to jeszcze potwierdza też właśnie ten jej wygląd zewnętrzny, który też.
I on się wstydził tej niani. Tak, no tak.
Ale jeszcze bardziej, że mówiła, oj mój Stasiu kochany, i przy kolegach całowała tego nastolatka, czyli tak jak się to dzisiaj mówi, obciach.
No tak, no to już jest blamaż. No, tak, tak, tak.
Ciężkie przeżycie w takim wieku.
No właśnie.
I ja może jeszcze bym tylko dodała parę słów. Mianowicie dzisiaj żyjemy w kompletnie innych czasach niż te XIX-wieczne pokolenia. Wtedy nie było telewizji, nie było komputera, nie było różnych mediów, które powodowały, że to życie rodzinne rozbijają, bo one rozbijają, ludzie siedzą, patrzą w jedno, nie rozmawiają ze sobą. Wtedy były gawędy, wieczorem się opowiadało. Ja się jeszcze załapałam na te czasy bez telewizji, <laughs> bez komputera. I w naszym domu dużo się opowiadało o dawnych czasach. Dzięki temu my dużo wiemy o przeszłości naszych dziadków, naszych pradziadków. Znamy te powiązania rodzinne, to co pięknie tutaj też Kasia powiedziała. I to jest, wydaje mi się, bardzo, no oczywiście, że te wszystkie dzisiejsze urządzenia, które są bardzo przydatne w naszym życiu, ale negatywną stroną jest to, że nie ma tej tradycji mówionej w rodzinach, ustnej, jak to się czasem określa. W naszych czasach była ta tradycja ustna. Myśmy dużo wiedzieli o tej przeszłości, o tejże Filipci. Ja jeszcze dodam, że mój dziadek opowiadał, że pewnego dnia przyjechał ktoś tam z Wieliczki, że Filipcia umiera i życzy sobie jeszcze tego Stasia zobaczyć, którego wyniańczyła od małego dziecka. No więc pojechał tam jak najszybciej. Ona mówi tak, wiesz Stasiu, muszę ci powiedzieć, bo ja nie mogę z tym umrzeć. Te wszystkie zaklęcia, które znałam. No i dziadek się trochę, jak się mówi, wystragał. Ona mówi, daj mi spokojnie umrzeć, ja ci to muszę powiedzieć. Bo mówi, bo wśród nas, Czarowników jest tak, że kobieta przekazuje mężczyźnie, mężczyzna przekazuje kobiecie. No i ona go wybrała na tego spadkobiercę tych zaklęć. No i tam mu powiedziała do ucha to i tamto, a przy tym przekazała mu taką księgę czarodziejską. Mój dziadek zaraz poszedł do spowiedzi. Powiedział to księdzu, że został obdarzony taką spuścizną. I ksiądz jakiś był na tyle mądry, powiedział, wiesz co, jeżeli ty tego nie praktykujesz i nie będziesz praktykował, przyniosłeś ulgę tej kobiecie w momencie jej śmierci. I to jest pozytywna strona tego. A jeżeli tego nie praktykujesz, to ciebie to nie obciąży. Mój dziadek na dodatek, mimo tej opinii księdza, spalił tą księgę, czego potem żałował.
No właśnie chciałam powiedzieć, że chyba żałował później.
Żałował bardzo, bo właśnie mówi, że już w muzeum ta księga by się bardzo przydała. Dodałaby takiego kolorytu tym zbiorom, ale on się pospieszył i spalił tą księgę.
Nie próbował ani razu tak zaczarować?
Nie próbował, bo nie, no bo obiecał na spowiedzi, <laughs>
Tych ścian wyczarować nie do przejścia.
No tak przekonany był, że to wszystko rzeczywiście czarownice.
że nie. Tak. Jeszcze chciałam powiedzieć tylko, bo myśmy tutaj Kasię zaprosili, jesteśmy rodziną, że tak powiem, z dwóch gałęzi <laughs> drzewa genealogicznego. Ta nasza wspólna praprawabka, Antonina Knappe, która miała trzy córki, jedną Marię Fischerową, drugą Emilię Kozubską i trzecią Stefanię Wachową. Tam się u Wachów ród szybko skończył, bo jeden syn zmarł w czasie studiów medycznych, a drugi syn został księdzem. No więc tam już potomstwa nie było. I więc zostały te dwie siostry, Fischerowa, Kozubska, bardzo się kochały i wspierały, co było tu powiedziane, w trudnych życiowych momentach. Ja pamiętam, jak przyszła wiadomość o, a nie, to o śmierci cioci Melanki, to siostry cioci.
Aha, aha.
Ale chciałam jeszcze powiedzieć tak, że ta Karolina Knapowa, która miała te trzy córki, z domu się nazywała Teichmann. Urodzona była w Bochni, jeżeli dobrze teraz pamiętam, no w latach 30. Nie.
Zaraz ci powiem wszystko.
A tak to powiedz mi, Kasiu, podpowiedz.
1836. 36.
36, czyli dobrze lata 30. I właśnie około początku 30. lat osiedlił się w Bochni kupiec Z Opawy Teichmann, Józef Teichmann, Józef Teichmann, który zajmował się handlem materiałami opałowymi.
Tak.
No, drzewo, węgiel. Kupił kamienicę w rynku. To jest ta ostatnia kamienica przed tą wąską uliczką.
Od góry patrząc.
Od góry patrząc.
Tam, gdzie jest hospicjum.
Ale ponieważ z racji tego towaru, którym handlował, potrzebne by było, żeby wjeżdżały fury po to drzewo czy węgiel, kupił drugą parcelę od obecnej ulicy Kraszewskiego, żeby tam był wjazd na to podwórko, żeby nikt tej parceli nie zastawił, bo wtedy by nie mógł wjeżdżać i ten nie mógłby handlować.
Nie mógł wjeżdżać.
Ta parcela do tej pory w zasadzie nie jest zabudowana. Proszę zwrócić uwagę, i tylko jak ona była długo, odsłaniała to podwórko kamienicy dawnej Teichmannów, tylko jak postawiono tam wzdłuż tej wąskiej uliczki takie małe budyneczki handlowe. I tam jest zakład jubilerski
Ciaka, tak.
Byciaka i on trochę ogranicza wjazd w to podwórko. Ale generalnie to podwórko jest dostępne od ulicy Kraszewskiego. Teichmanowie no z Opawy, ale to była rodzina niemiecka. I ja szukając za sprawą Powstania Styczniowego, bo się tym tematem interesowałam, znalazłam informację, że córki Teichmana, bo oprócz tej Karoliny miał drugą córkę teraz Franciszkę, i jest napisane, że jak przywieziono do Bochni powstańców rannych, wyłapanych przy granicy na Wiśle, którzy się przemycali do Galicji z królestwa, bo tu byli łagodniej traktowani.
Franciszka.
I tych wyłapanych powstańców umieszczono w kamienicy Szefera chyba. To jest znowu ta kamienica, <laughs> gdzie jest Galeria Bocheńska dziś. I tam w pomieszczeniach na parterze ci powstańcy byli gromadzeni do jakiegoś potem procesów sądowych i tak dalej. I nie tylko, bo niektórzy dostali bardzo ciekawą propozycję. I wtedy jest napisane w kronice szkolnej Szkoły Świętej Kingi, że córki tego Niemca Teichmana bardzo angażowały się w pomoc, nawet tego Szwaba Teichmana, okazywały bardzo dużą ofiarną pomoc powstańcom.
Nawet Szwaba. Tego Szwaba Tajchmana.
Czyli czuły się już patriotkami, Polkami. I to była właśnie też ta Karolina, czyli babcia mojego dziadka Fischera. Ona potem wyszła za urzędnika salinarnego pana Knappe, Antoniego Knappe, który były wtedy bardzo popularne te przeniesienia służbowe, raz w Bochni, raz we Wieliczce. Został służbowo przeniesiony do Wieliczki. No więc ona za nim oczywiście wyjechała i oni już potem mieszkali we Wieliczce. No i potem te jej córki też tam się urodziły i tam ta rodzina mieszkała. Ślad tego pozostał w postaci kamienicy, której losem no, nikt się tak nie przejmuje. No stoi kamienica stała, dużo kamienic starych Bochni jest. Ale ta kamienica ma taką historię. A poza tym grób Teichmannów w Bochni na cmentarzu, którym się staramy tak opiekować, żeby nie został zapomniany, żeby nie został przekopany. Zresztą nie jest to mogiła ziemna, tylko z taką kamienną lamówką, pionowy taki pomnik kamienny, gdzie są ci oboje Teichmanowie. Najpierw umarł ten ojciec, Józef Teichmann, a potem jego żona Joanna.
1870 lata będą śmierci.
Tak, 70, on 76, ona 86.
O tak, tak.
No. I to jest też ten wątek bocheński, który tutaj...
Który się po latach okazał taki wspólny tutaj dla nas.
No, to znaczy myśmy po latach się tak dogadały, uzupełniły.
Znaczy, no dzięki jubileuszom wujka Henryka, który żył 109 lat, bo gdyby nie jubileusze, to byśmy się nie spotkali, a ponieważ tych jubileuszy było <laughs> trochę, bo długo żył, w związku z czym na wielu się spotkałyśmy. I że tak powiem, rozmawiałyśmy, ty masz ogromną wiedzę o rodzinie bocheńskiej, w związku z czym to mnie zaintrygowało, zainteresowało.
Tak.
Także tutaj wymieniałyśmy się, jakie właśnie wtedy się dowiedziałam o tym, że ten Henryk Felix tak się ładnie przyczynił do kariery Stanisława Fischera. Było mi bardzo miło, bo jak mówię, nic wcześniej o tym nie wiedziałam.
No, mamy trochę takich listów, które są w tej chwili niektóre w muzeum.
Także